W ciszy wczesnego poranka, gdy świat budzi się do życia owiany mgłą tajemnicy, a pierwsze, nieśmiałe promienie słońca niczym palec Boży dotykają ziemi, stajemy do modlitwy. To wyjątkowa chwila, w której dzień i noc podają sobie dłonie, a w sercu człowieka rodzi się przestrzeń na spotkanie z tym, co niewidzialne, co wieczne. W tej właśnie chwili pragniemy zaprosić Ciebie, Maryjo, Matko Najświętsza, do naszych domów, do naszych rodzin. Przychodzimy do Ciebie jako dzieci, które o poranku szukają bezpiecznego schronienia w ramionach Matki. Nasze domy, mury zbudowane z cegieł i betonu są dla nas ostoją, ale wiemy, że prawdziwe bezpieczeństwo nie płynie z zamków w drzwiach ani z grubości ścian. Prawdziwy pokój i ochrona pochodzą z góry, od Boga, a Ty, Maryjo, jesteś najpewniejszą drogą do tego źródła. Prosimy Cię dziś, abyś rozpostarła nad nami i nad naszymi bliskimi swój płaszcz, ten sam płaszcz, którym otulałaś małego Jezusa, chroniąc Go przed chłodem nocy w Betlejem i przed niebezpieczeństwami ucieczki do Egiptu. Twój płaszcz to symbol Twojej nieustannej, matczynej opieki. Jest utkany z wiary, nadziei i miłości. Jego błękit przypomina nam o niebie, do którego nas prowadzisz, a jego ciepło jest jak objęcie samego Boga. Chcemy, aby dziś każdy kąt naszego domu, każde serce bijące pod naszym dachem znalazło się w bezpiecznym cieniu Twojego płaszcza. Poranek to czas obietnicy. Obietnicy nowego dnia, nowych możliwości, nowego początku. Ale dla wielu serc to także czas lęku. Budzimy się z ciężarem trosk o naszych najbliższych. Martwimy się o zdrowie naszych dzieci, o ich przyszłość, o drogi, które wybiorą. Lękamy się o bezpieczeństwo naszych współmałżonków w ich pracy, w podróży. Niepokoi nas kruchość relacji, ciche nieporozumienia, które mogą przerodzić się w mury oddzielające nas od siebie. Boimy się o naszych starzejących się rodziców, o ich samotność i słabnące siły. Te wszystkie lęki, te cienie, które kładą się na progu nowego dnia, pragniemy dziś oddać Tobie, Maryjo.
Ty jesteś niewiastą obleczoną w słońce, a w Twojej obecności mrok musi ustąpić. Prosimy, wejdź w nasze domy jako jutrzenka przewodnia. Niech Twoje światło rozproszy ciemności naszych obaw. Niech Twoja obecność napełni nasze mieszkania atmosferą sakrum, czyniąc je nie tylko budynkami, ale prawdziwymi domowymi kościołami, miejscami, gdzie Bóg jest czczony, miłowany i gdzie Jego pokój króluje ponad wszelkim niepokojem. Chcemy, byś była królową naszych rodzin, byś zasiadła niewidzialnie przy naszym stole, byś czuwała przy łóżkach naszych śpiących dzieci, byś towarzyszyła nam w naszych codziennych rozmowach i obowiązkach. Niech Twoja obecność będzie jak cicha melodia, która nadaje rytm naszemu dniu. Melodia pokoju, zaufania i bezpieczeństwa. Pragniemy, aby nasz dom stał się fortecą chronioną nie siłą ludzką, ale potęgą Twojego wstawiennictwa. By był jak Nazaret, mały, cichy, nieznany światu, ale wypełniony największą miłością Boga, który stał się człowiekiem pod Twoim sercem i pod Twoją opieką. O Matko, strażniczko domowego ogniska, otwórz nasze serca i nasze drzwi. Przyjdź i zamieszkaj pośród nas. Uczyń nasze rodziny swoją szczególną własnością, bezpiecznym schronieniem pod Twoim matczynym płaszczem. Rola Ciebie, Maryjo, jako opiekunki i strażniczki rodziny ma swoje korzenie w tajemnicy Nazaretu. Tam, w prostocie codziennego życia, byłaś sercem świętej rodziny. To Twoja miłość, Twoja wiara i Twoja cicha praca tworzyły atmosferę, w której Syn Boży wzrastał w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Nie byłaś królową w pałacu, nie otaczały cię zastępy sług. Byłaś żoną i matką, która z troską i oddaniem wypełniała swoje codzienne obowiązki. To właśnie w tej zwyczajności ukryta jest Twoja wielkość i Twoja potęga. Byłaś strażniczką największego skarbu, samego Boga. Twoje życie było nieustannym aktem ochrony. Chroniłaś Jezusa w swoim łonie podczas podróży do Betlejem. Chroniłaś Go, uciekając przed gniewem Heroda. Chroniłaś Jego boską tajemnicę w swoim sercu przez trzydzieści lat życia ukrytego. Twoje dłonie, które Go karmiły, Twoje ramiona, które Go nosiły, Twój głos, który uczył Go pierwszych modlitw, wszystko to było częścią Twojej misji jako strażniczki Zbawiciela.
Dlatego z taką ufnością zwracamy się do Ciebie jako do strażniczki naszych rodzin. Nikt lepiej niż Ty nie rozumie zagrożeń, które czyhają na nasze domy i na serca naszych bliskich. Współczesny świat przypuszcza zmasowany atak na rodzinę, próbuje podważyć jej fundamenty, zniszczyć więzi, zrelatywizować wartości, na których jest zbudowana. Atakuje poprzez kulturę, która promuje egoizm i natychmiastową gratyfikację. Atakuje poprzez pośpiech i materializm, które kradną nam czas dla siebie nawzajem. Atakuje poprzez kłamstwo i pokusy, które wdzierają się do naszych domów przez ekrany i media. W obliczu tych zagrożeń często czujemy się bezradni. Nasze ludzkie siły nie wystarczą, by zbudować mur obronny wokół naszych bliskich. Potrzebujemy pomocy z nieba. Potrzebujemy Ciebie, Maryjo, jako hetmanki, która poprowadzi nas do zwycięstwa w tej duchowej walce. Twój płaszcz jest dla nas tarczą. Tarczą, która odbija ogniste pociski złego ducha. Kiedy okrywasz naszą rodzinę swoją opieką, stajesz się murem nie do zdobycia dla wszelkiego zła. Chronisz nas przed grzechem, który niszczy miłość, przed niezgodą, która zatruwa relacje, przed zwątpieniem, które podcina korzenie wiary. Jesteś jak Arka Przymierza dla naszych domów. Tam, gdzie Ty jesteś obecna, tam obecna jest też Boża łaska i Jego błogosławieństwo. Twoja ochrona, Maryjo, nie jest jednak magicznym amuletem, który działa bez naszego udziału. Zapraszasz nas do współpracy. Uczysz nas, że prawdziwie bezpieczna rodzina to rodzina, która żyje według zasad Ewangelii. Twoje życie jest dla nas wzorem. Uczysz nas pokory w przyjmowaniu woli Bożej, nawet gdy jest trudna i niezrozumiała. Uczysz nas czystości serca,
która pozwala widzieć Boga w drugim człowieku. Uczysz nas pracowitości i służby, które budują wspólnotę. Uczysz nas modlitwy, która jest oddechem duszy i źródłem siły. Twoje tak, powiedziane Bogu w Nazarecie, jest fundamentem, na którym i my mamy budować nasze rodziny. Mówiąc tak Bogu każdego dnia, w wierności małżeńskiej, w trudzie wychowania dzieci, w opiece nad starszymi, w przebaczaniu sobie nawzajem, zapraszamy Bożą moc do naszego życia i pozwalamy Ci, Maryjo, skutecznie nas chronić. Jesteś królową rodzin, ponieważ pierwsza uwierzyłaś, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Prosimy Cię, umacniaj naszą wiarę. Gdy przychodzą kryzysy, gdy wydaje się, że wszystko się wali, szepcz nam do serca słowa, które usłyszałaś od anioła. Nie bój się.
Z Tobą u boku, pod osłoną Twojego płaszcza, nie chcemy się lękać. Chcemy z odwagą i ufnością budować nasze rodziny jako królestwa miłości, prawdy i pokoju, królestwa Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. O Maryjo,
Najczulsza Matko i potężna Królowo naszych rodzin, w tej porannej godzinie pragniemy dokonać świadomego i uroczystego aktu zawierzenia. Stajemy przed Tobą w imieniu całej naszej rodziny, tych obecnych i tych, którzy są daleko. Chcemy otworzyć na oścież drzwi naszych domów i naszych serc, abyś mogła wejść i objąć w posiadanie wszystko, czym jesteśmy i co mamy. Pragniemy schronić się pod Twoim opiekuńczym płaszczem, wierząc, że jest to najbezpieczniejsze miejsce na ziemi, twierdza niezdobyta dla zła. W Twoje niepokalane serce, o Matko, składamy dziś i zawierzamy naszego współmałżonka. W Twoje ręce oddaję mojego męża, moją żonę. Proszę, strzeż go jej jak swojej najdroższej własności. Ochraniaj go ją w drodze do pracy i w każdym miejscu, w którym przebywa. Bądź tarczą dla jego jej serca, aby pozostało czyste, wierne i pełne miłości. Chroń go ją od pokus tego świata, od złych ludzi i niebezpiecznych sytuacji. Umacniaj naszą małżeńską miłość, aby była obrazem miłości Chrystusa do Kościoła. Odnawiaj w nas łaskę sakramentu małżeństwa. Naucz nas wzajemnego szacunku, cierpliwości i przebaczenia. Niech nasz dom będzie przepełniony ciepłem i zgodą, które od Ciebie pochodzą. Matko pięknej miłości, błogosław naszemu związkowi i prowadź nas razem do nieba. W Twoje niepokalane serce, o Matko, składamy dziś i zawierzamy nasze dzieci. Każde z nich z osobna, wymieniając je po imieniu. Chwila cisza na wymienienie imion dzieci. Ty, która z taką miłością patrzyłaś na dorastającego Jezusa, spójrz na nasze dzieci z matczyną czułością. Weź je za rękę i prowadź przez życie. Bądź ich stróżem na każdym kroku. Ochraniaj ich umysły przed zalewem fałszywych ideologii, kłamstwa i nieczystości. Ochraniaj ich serca przed zranieniami, przed zgorzknieniem i utratą wiary. Ochraniaj ich ciała przed chorobami, wypadkami i wszelkim złem. Proszę Cię, Maryjo, wybierz dla nich dobrych i mądrych przyjaciół. Strzeż ich w szkole, na podwórku, w internecie. Bądź z nimi w chwilach radości i w chwilach smutku.
Kiedy będą podejmować życiowe decyzje, oświecaj ich umysły, aby wybrały drogę, którą przygotował dla nich Bóg. A jeśli kiedykolwiek zbłądzą, jeśli odejdą daleko od domu Ojca, błagam Cię, Matko, nie ustawaj w poszukiwaniach. Szukaj ich, przytul do serca i przyprowadź z powrotem do Jezusa. Uproś im łaskę żywej wiary, aby ich największym skarbem był Twój Syn. W Twoje niepokalane serce, o Matko, składamy dziś i zawierzamy naszych rodziców, dziadków i wszystkich naszych krewnych, zarówno żyjących, jak i zmarłych. Dziękujemy za dary ich życia i za miłość, którą od nich otrzymaliśmy. Prośmy o potrzebne łaski dla tych, którzy jeszcze pielgrzymują na ziemi. Otocz ich opieką w starości, daj im zdrowie i siłę, a nade wszystko pokój serca i pewność Twojej bliskości. Dla naszych zmarłych bliskich wypraszaj łaskę nieba. Niech Twoje wstawiennictwo skróci im czas czyśćcowego oczyszczenia i otworzy bramy do wiecznej szczęśliwości.
Twoje niepokalane serce, o Matko, składamy dziś i zawierzamy cały nasz dom. Każdy jego kąt, każdy przedmiot, ściany, które nas otaczają. Prosimy, oczyść ten dom swoją obecnością z wszelkiego duchowego brudu, z wszelkich pozostałości grzechu, kłótni, lęku czy złości. Niech Twoja stopa zetrze głowę węża, który chciałby zasiać w nim niepokój i podział. Ustanawiamy Cię Panią i Królową tego domu. Niech stanie się on Twoim małym królestwem. Prosimy, aby aniołowie Boży pod Twoim przewodnictwem strzegli jego progów, aby żadne zło, żadna klątwa, żadna choroba ani nieszczęście nie miało do niego dostępu. Niech ten dom będzie miejscem modlitwy, przebaczenia i gościnności. Miejscem, gdzie Twoje imię jest zawsze wzywane z miłością, a Twój Syn jest w centrum wszystkiego. O Maryjo, pod Twój płaszcz uciekamy się dzisiaj całą naszą rodziną. Okryj nas nim szczelnie. Niech będzie on dla nas ochroną przed burzami życia, przed atakami złego ducha, przed chorobami duszy i ciała.
W Twoim niepokalanym sercu znajdujemy schronienie. Tobie zawierzamy naszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Prowadź nas, broń nas, błogosławiaj nam każdego dnia. A w godzinę naszej śmierci bądź przy nas. Weź nas w swoje ramiona i zaprowadź bezpiecznie do domu Ojca w niebie. Amen. Kończąc tę poranną modlitwę, pozostańmy jeszcze przez chwilę w ciszy, czując na sobie ciepło i bezpieczeństwo matczynego płaszcza Maryi.
To nie jest tylko poetycka metafora. To duchowa rzeczywistość, którą wypraszamy przez wiarę. Ona jest teraz z nami, w naszych domach, pośród naszych rodzin. Jej opieka jest realna i skuteczna. Poczucie tego bezpieczeństwa zabierzmy ze sobą w nowy dzień. Niech świadomość, że jesteśmy pod tak potężną ochroną, dodaje nam odwagi i pokoju. Kiedy w ciągu dnia pojawią się trudności, pokusy czy lęki, przypomnijmy sobie ten akt zawierzenia. Westchnijmy z ufnością. Maryjo, jesteśmy Twoi, chroni nas. Niech to dzisiejsze zawierzenie rodziny Maryi stanie się dla nas zobowiązaniem. Zobowiązaniem do tego, by w naszych domach panowała atmosfera godna obecności Matki Bożej. Unikajmy więc kłótni, złych słów, osądów. Pielęgnujmy wzajemną życzliwość, służbę i modlitwę. Niech nasz dom będzie miejscem, w którym Maryja czuje się dobrze, w którym jest kochana i czczona. Możemy to wyrazić także przez zewnętrzny znak, umieszczając jej wizerunek w centralnym miejscu naszego mieszkania, by przypominał nam o naszej niebieskiej opiekunce. Niech każdy członek rodziny, patrząc na ten obraz, pamięta, że nie jest sam. Zakończmy naszą modlitwę, powierzając się jeszcze raz naszej Matce słowami, które od wieków są dla wierzących tarczą i ucieczką. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj,
Swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.